Hej, cześć, z tej strony LoGraTic i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam Valorant. Tak jak już mówiłem w ostatnim odcinku, dostałem dostęp do bety i dzisiaj zajmiemy się wszystkimi trybami treningowymi oraz jednym meczykiem. Na początku zaczniemy sobie od podkładania spajka na łatwym poziomie, ale jeszcze przed tym trzeba wybrać postać. Mamy tutaj dostępnych dziesięć postaci na tą chwilę, z czego pięć możemy od razu używać w, we wszystkich grach, a pięć musimy odblokować poprzez granie. Tutaj pod B mamy sklepik, jeżeli ktoś tego nie zmienił oczywiście w ustawieniach.
Mam spajka.
Biorę Spike'a, tam wcześniej kupiłem sobie Vandala i Szeryfa. Tutaj mamy pierwszego przeciwnika. Skradamy się. I tutaj już jest chyba pusto. A nie, tutaj jeszcze jeden jest. Pokonany już. I inicjujemy Spike'a.
Spike upuszczony.
Teraz się idziemy ukryć. Już słyszę przeciwnika. Tam było dwóch i tutaj już jeden wziął się za rozbrajanie. Wszyscy pokonani. Ale to był łatwy. Zobaczymy sobie teraz, czy robi jakąś wielką różnicę łatwy, a trudny w tym przypadku. Tutaj też uzupełniam sobie umiejętności, tarczę.
Mam spajka.
No i jeszcze raz przechodzimy przez to samo. Tylko teraz powinno być trudniej. No widać to po tym, choćby, że trochę nie trafiłem, no i dość mocno oberwałem. Lecz tutaj już nie widać żadnego przeciwnika, więc rozkładamy sobie spajka.
Spike upuszczony.
Tutaj już znowu słychać jeden bot. No i tutaj drugi. I trzeci. Jednak tutaj w tym przypadku trudność praktycznie nic nie zmienia. Może tam trochę ustawienie się zmieniło, no ale to też nie za dużo, nie aż tyle. Moim zdaniem można by było tutaj, nie wiem, dodać na przykład dwa razy więcej botów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sobie idziemy do rozbrajania spajka. Tutaj jeszcze się trochę nie orientuję. No ale znalazłem i żeby wystartować, musimy strzelić w taki kwadracik. Znowu sobie kupujemy broń.
Vandal. Umiejętności uzupełniam. No i się skradamy. Rzucam zdolność Sage, która przypomina w sumie taki szron, który łamie się pod tym, który chodzi po nim. Dlatego wtedy słychać takie dźwięki. No i też spowalnia trochę tutaj wszystkie boty pokonane. To oczywiście nie było jakieś trudne. No i rozbrajamy bombę. Jak słychać, im bardziej kończy się czas, tym szybciej zaczyna pikać spike. Jeszcze sobie zobaczymy mm, trening aima. Tutaj jeszcze szukam w ustawieniach, gdzie to się robi, żeby wyjść. To jeszcze są takie w miarę początki, jeszcze tutaj się nie orientowałem zbytnio. No ale tutaj znalazłem sobie po boku menu, gdzie tam jest tak naprawdę większość takich podstawowych rzeczy. Tu też mi się zgłosiło, że mogę zwerbować kolejnego agenta, ale tym się zajmiemy w następnym odcinku. No i bierzemy sobie tutaj trening. No i otwartą strzelnicę wybieram. Zobaczymy obie zresztą. Jest to taka w sumie mała mapeczka. Tutaj znowu wybieramy postać. Tym razem wybrałem Brimstone'a. Mamy tutaj zwykły pistolecik. Najbardziej podstawowa broń. No i tutaj sobie patrzę na umiejętność. W przypadku Brimstone'a są to smoki trzy. Lecz na tej mapie jeszcze się trochę buguje i spada jeden, a dwa zaczepiają się o sufit. Ale tak normalnie to przebija wszystko. Tutaj podchodzimy sobie do mm, już pierwszych miejsc, gdzie można sobie potrenować. Tutaj mamy licznik, który zlicza ilość strzałów trafionych oraz obrażenia. Możemy tutaj poćwiczyć na przykład sobie, jak strzelać, by zadać jak najwięcej obrażeń. Możemy też to sobie wszystko odsunąć, na przykład snajperkę teraz można by było wziąć. No ale jak widać tutaj dużo mniejsza celność jest. Mamy to wszystko dalej, no bo też rozrzut jest. Znowu tutaj sobie wracam na otwartą przestrzeń.
No ale tak w miarę zmierzam już do testu umiejętności. Tutaj wszystko się aktywuje w polu treningowym strzałami. Te boty się pokazują, znikają. Trzeba je trafić jak najszybciej. Tak jak widać, tutaj mamy w prawym rogu u góry pokazany pozostały czas oraz nasz wynik. Tutaj możemy też sobie ustawić mm, czułość celownika. Jak widać, tutaj jest to zmniejsz, bronią zakrywam powiększ. Więc tutaj polecam, jak tylko dostaniecie betę, sobie przejść, by sobie tutaj wszystko podostosowywać. Możemy też zmienić sobie postać, ustawić, czy boty będą miały shielda, wyłączyć amunicję byśmy musieli mm, wtedy przeładowywać. No ale myślę, że w sumie dwadzieścia pięć to nie jest taki zły wynik. Aczkolwiek nie mam porównania praktycznie żadnego. No jak widać, z nożem się szybciej biega. No i zaraz przejdziemy sobie do meczyku. Teraz wiem, jak puścić grę. Tutaj mamy, no, dość ładny moim zdaniem ekran ładowania. I przechodzimy sobie do meczu. Jak na razie kolejki są dość krótkie, no bo jak wiadomo, dużo ludzi chce zagrać w tą gierkę. Nie poczekaliśmy nawet dziesięciu sekund i już nam znalazło. No tutaj komuś mikrofon coś nieprzyjemnego zrobił. No wybieramy sobie postać, wybieram Sage,
Jestem tarczą i
bo z tych podstawowych postaci mi się ona dość bardzo podoba. Myślę, że nawet chyba najbardziej, aczkolwiek jeszcze nie miałem okazji zagrać sobie Jett. Ona też podobno jest fajna. No dobrze, wybrałem sobie Sage. Jest to strażnik, postać bardziej wsparcie. Ma zdolności blokujące, czyli ścianę, spowalniające, czyli no ten tak jakby szron, o którym wcześniej mówiłem. Też może healować siebie albo kogoś. I jako ulta ma wskrzeszenie, które jest no oczywiście dość mocną zdolnością. Tutaj ktoś nie może się zdecydować, cóż by tutaj wziąć. Możemy też sobie tutaj sprawdzić wszystkie zdolności. To mamy pod czym.
No i pewnie już zostało automatycznie przydzielone temu graczowi, kim będzie grał. Przenosimy się do gierki. Na razie tutaj będą w sumie tylko te takie lepsze rundy,
Ciekawe, czy mają jakieś części, które można odzyskać. Ech, implant. Pewnie się przydadzą.
Przeładowuję.
dlatego że cały mecz trwa aż czterdzieści minut i w sumie nie wiem, jak byście bardziej woleli. Czy wolicie na przykład całe mecze, i tak jak mówię, około trzydzieści czterdzieści minut, czy wolicie na przykład te takie lepsze rundy, czy może też wolicie już same akcje na przykład z paru meczy. To już napiszcie w komentarzach, co sądzicie, a ja postaram się dostosować do tego, bo mi naprawdę jest obojętnie. A chciałbym, żeby wam się podobały te materiały. No ale dobrze, tutaj przejdźmy sobie do meczu. Tutaj szybko się chowam. Pistolecik ma pod prawym coś, ale taki mini shotgun. Dlatego tak sobie stoję blisko. Tutaj Omen rzucił smoka. Ja czekam dlatego, że on w sumie nawet jakby był w tym smoku, to i tak by mnie nie widział. No i tak się też stało. Szedłem w tamtą stronę, a ja na luzie go pokonałem. Tutaj jeszcze chciałem sprawdzić, czy ktoś kolejny nie idzie. No i okazało się szybciej, że idzie. Na szczęście też udało mi się w miarę szybko zareagować i pokonać przeciwnika. Tutaj był trap też Cyphera, dzięki czemu udało mi się pokonać kolejnego wroga.
Został jeden wróg. Tworzyłam barierę.
Tworzę sobie tutaj osłonę i zbieram punkt do ulta. Wygrywamy rundę pierwszą. No i przechodzimy do rundy, gdzie już jest wynik trzy jeden. A, i tym razem jest to nie moje zagranie, lecz mojego teammate'a, które moim zdaniem jest,
Zostało trzydzieści sekund.
Piękny strzał.
no, nie zdarza się tak często. Tutaj dwie postacie pokonane, trzecia,
Został jeden wróg.
Prosto w głowę.
no i czwarta postać. No moim zdaniem to jest naprawdę świetne zagranie i nie zdarza się takie dość często.
Zabiłem cię i nic nie poczułem. Nawet nie drgnęła mi powieka.
Tutaj sklepik, kupuję sobie wszystko. Jak widać na w miarę dobrze szło, jedenaście osiem, więc było mnie też stać.
Też tutaj mam Kewa dwadzieścia pięć. Na początku zapominałem dość często o tym, by kupować ten pancerz, a to jest ważne. Tutaj kiwam, w sumie nie jestem pewien, czy to widać, ale żeby tędy iść. Tutaj się powoli skradam. To w sumie nie jest dla mnie takie oczywiste z innych gier. I ciężko mi się trochę do tego dostosować. Słuchajcie, tutaj teleport. No jest ostrzeliwany dość mocno.
Mam spajka.
Niestety nasz Cypher padł, biorę spajka. Tutaj się tak właśnie otworzyło. I pokonany jest przeciwnik. Tutaj się hamuję. Używam takiego swoistego szronu. Tak to będę nazywał na razie.
Tutaj.
Został jeden gracz.
No i patrzę, czy tutaj nikt nie idzie. Stawiam ścianę,
Stworzyłam barierę.
bo chcę położyć spajka i żeby mnie ktoś w tym czasie nie dojechał. Rozstawiam.
Spajk podłożony.
No i słychać, że ktoś tu chodzi. Jeden pokonany, osiem H P.
Proch się obróci.
A i dzięki umiejętności szybko się leczę. Dwóch przeciwników pozostało. Tutaj stawiam, żeby było słychać, jak ktoś będzie szedł. Bo no w tym przypadku muszę być wcelowany w przeciwnika. Tutaj usłyszałem, że Jett już
Został jeden wróg.
Załatwiłam wroga.
próbuje rozbroić bombę. No i ostatnia walka, no taka bym powiedział średnia.
Do tego się szkoli.
Co prawda wygrałem, ale no aim do dopracowania.
Punkt meczowy.
Patrzcie, są tacy zdesperowani.
No i jest wynik dwanaście osiem. Gram sobie Vandalem i pistolecikiem. Już teraz kupuję wszystkie osłony. Warto też dodać, że w tej grze jeżeli padniecie, to tracicie wszystkie bronie, ale jeżeli uda wam się ugrać, to zostają wam. Tutaj wszyscy idziemy w jednym miejscu. Trochę moim zdaniem jest to głupie, dlatego że na luzie mogliby przejąć A, a my tutaj sobie tędy idziemy. Co prawda jeszcze o ile to jest na ataku nie jest aż takie złe, o tyle na obronie by to już nie przeszło. Chociaż może też to ma swoje plusy, że wszyscy idziemy gromadą, no i trudno jest nas powstrzymać.
Ściana postawiona.
Tutaj słyszę, że ktoś próbuje się przebić przez moją ścianę, no ale mu się to nie udaje. Omen się teleportuje. Przeciwny, widać to po tym, że jest taka mapka.
Zostały dwie ostatnie postacie.
Został jeden wróg.
No, obiłem tutaj dość mocno Feniksa, no ale niestety nie udało mi się go pokonać.
Koniec żartów! Już po was!
Tutaj Feniks użył ulta, ale na dużo to mu się nie zdało.
Atakujący wygrywają.
I zwycięstwo. Tak mniej więcej wyglądają na razie moje gierki. Nie jest to jeszcze jakiś wysoki poziom, ale myślę, że też nie jest źle. Więc tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tego typu materiałach. Czy wolelibyście, żeby to były na przykład same akcje z meczy, najlepsze, czy tak jak tutaj było, no te lepsze rundy, czy też całe mecze. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Z mojej strony to by było tyle. Cześć!